A cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś przetestujemy kolejną rzecz, tak? Oczywiście widzicie moją zarąbistą koszuleczkę, jestem łobuzem. Jeżeli chcesz też tą koszulkę kupić dla swojego chłopaka albo dziewczyny, to podaj na stronie. Oczywiście na stronie też są koszulki dla mężczyzn bez tego logotypu, ale na ramieniu taką koszulkę, żeby dziecię mogli wyjść na miasto. Wpadajcie na stronę, żeby zobaczyć sobie koszuleczki. A ja dla was dzisiaj mam Chill Factor, czyli taką jakby pojemnik, który ma nam zmrozić napój, żeby był taki lodowy, taki mrożony napój. Zobaczymy, czy to zadziała. I powiem wam, że mi już powiedzieli, że muszę wcześniej włożyć pojemnik do zamrażarnika, więc ja już to zrobiłem. Już otworzyłem, wyjąłem pojemnik i to zrobiłem. Więc zaraz go przyniosę i pokażę wam, co jest tutaj w środku. To są rzeczy, które znajdowały się w środku, czyli taka słomka nasza trochę, łyżeczko słomka. Dwa pierścienie, jeden pojemnik zewnętrzny, żeby sobie nie zmrozić rąk. I tutaj pojemnik, który był w zamrażarce. Ten pojemnik musimy trzymać w zamrażarce od 4 do 6 godzin, tak jest napisane na opakowaniu. W temperaturze minimalnej, minus 10 stopni, czyli minus 11, 12 i wyżej, najlepiej. I musimy go trzymać właśnie, jak wspomniałem wcześniej, od 4 do 6 godzin. Najlepiej zostawić sobie go na noc. Wtedy wkładamy pierścień tu, jeden od dołu. Łop. To tutaj od góry zaciskamy. To tutaj wciskamy go do końca. Pamiętajcie, że on trochę zamarzł, więc nie będzie tak łatwo go tutaj wcisnąć. Ale nie stresujcie się tym. Ok, siedzi. Siedzieć siedzi. Już tam marznie nam opakowanie. I teraz musimy wlać napój do tego mniej więcej poziomu. Tutaj jest napisane, że to jest max. I zobaczymy, czy to zadziała. Więc testujemy. Przelewamy teraz napój gazowany do środka, żeby nie było. Teraz zakręcamy nasze pudełeczko. Dlatego mamy tutaj pod spodem te uchwyty, żeby móc dobrze złapać ten. Dobra, zakręcone. I teraz ściskamy. Ma to trwać kilka minut, tak? Trochę już nam to zajęło. Zobaczcie, jak to wygląda mega. Widzicie? Mogliśmy troszkę więcej napoju nalać do środka. Powiem wam. A troszkę jeszcze jest napoju, ale nie dużo. Jeszcze podciskamy coś tutaj, żeby być pewne, że wszystko jest ok. Wkręcamy górną warstwę. Teraz widać, co z tego powstało, zobaczcie. Ale mega. Powiem wam, że długo czasu zajmuje to, żeby zamrozić ten pojemniczek, ale tak długo to nie trwało, żeby zmrozić nasz napój. Powiem wam, że mój napój był w lodówce, więc był chłodny. Jakbyśmy mieli taki napój po prostu z temperatury pokojowej, to po prostu by nam to zajęło wieki chyba. Teraz chwila prawdy, próbujemy, czy to jest dobre. Na fajny sposób, fajna frajda. Widzicie, całość się zamroziła. To jest naprawdę mega. Myślałem, że będzie tak jak na obrazku, że mi tutaj wyjdzie, to tak tutaj będzie całe pełne. Ale widocznie za mało nalałem, mogłem nalać tego troszkę więcej. Mega! Ja daję po prostu 9 na 10. Czy to nie jest zajebiste? Fajna frajda dla dzieci szczególnie, żeby sobie tak siedziały cały dzień.
Mi się naprawdę podoba. Świetna zabawka. Moi drodzy, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie łapeczkę w górę. Wpadajcie na mojego Facebooka, Instagrama, bo tam się dzieje mnóstwo rzeczy, które się nie dzieją na YouTubie. Jeżeli chcecie śledzić mnie, co tam u mnie codziennie się wyprawia. Subujcie, żeby być na bieżąco. I oczywiście dajcie znać w komentarzach, co mam przetestować w kolejnym odcinku, o czym mam nagrać filmik, albo chcecie napisać mi coś miłego, walcie śmiało. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Łapeczka, jak wspomniałem wcześniej. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro, DG! <laughs> Ja nawet nie tak szybko napierniczę, że wiecie, jak to jest. Jaka beka, dawaj go tutaj jeszcze raz. Najfajniejsza zabawka ever. Musicie sobie ją kupić.